Siemano mordeczki, z tej strony Koshi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku gram sobie chillowe Bedwarsy na Craftplayu. Dla mnie nie byłoby to tak niesamowite, gdyby nie to, że nie byłem na tym serwerze online przez 129 dni. Z tym, że jestem teraz na moim multikoncie. No ale co? My idziemy już do odcinka, ale zanim, no oczywiście prosiłbym was o zostawienie łapki w górę i suba na kanale, żeby było więcej takich filmów. A my bez przedłużania lecimy z tematem. Dobra, my już jesteśmy na arence. No i co? Pierwsze, na co chciałem zwrócić uwagę, to przede wszystkim to, że o wiele mniej osób teraz gra. W wakacje, kiedy nagrywałem dwa filmy na tym serwerze, o wiele szybciej wczytywało mi arenki. Aczkolwiek to myślę nie jest to aż taka znacząca zmiana, poza tym i tak są wszystkie teamy. Aj, to niestety. Strasznie mnie laguje w ogóle, nie wiem, czym to jest spowodowane. Fast and alternate blocks off. Nie, to też mnie. Dobra, chwila, render distance 2, dobra. Dobra, dalej mnie laguje, ale trudno. Ale tu, dobra. Więc my się dobudujemy się na środek, chociaż nie wiem. Dobra, speed bridge. Okej, jesteśmy już na diaksach, zatem... No co, dobra. Sorry, że w ogóle tak dziwnie gadam, ale po prostu nie wiem, od czego zacząć. Dawno nie nagrywałem. Czy może niedawno, co po prostu dobrze. Ale cóż, dobra. Tutaj mi ziomek rozwalił łóżko. Dobra. Chłopie nie hitną nawet, ale dobra. Cyk. Wow! Ktoś pojawił się przy mnie, chłop. Dobra, nie stać mnie na ten przedmiot. Teraz nie stać na ten przedmiot, dobra. Nie wiem. Strasznie się, nie wiem. Ja nie mogę długo nie nagrywać odcinków, bo po prostu później kompletnie tracę wenę. Dobra, o, goni mnie typ, ale dobra. O. Nara. Ale dobra, chodź się klepać. No chodź, chodź na ląd, chodź na ląd. Dobra, znowu.
Idź pan. Ła, no nie wierzę, dobra. Lecimy na kolejną arenę. Dobra, jesteśmy już na arence. Tym razem... No cóż, wczytałem ją trochę szybciej, ale też zauważyłem w ogóle drugą rzecz, która się zmieniła, mianowicie community. Widzę, że się zaś zaostrzył się spór. Tak jak 4 miesiące temu, jak nagrywałem sobie z tego serwera odcinki, to tam aż tak bardzo gracze się nie wyzywali. Mam wrażenie, że to teraz się pogłębiło, bo teraz no tutaj już się wyzywali od Casti, szczerze nawet nie wiem. Nie wyzywajcie się, dobra. No to chłop dobrze mówi. Wyzywanie to zło. Bawię i uczę. Okay, dobra. Lecimy dalej. Okej, my jesteśmy obok białego, więc sobie go myślę podjedziemy. Z fireball jumpujemy się. O, dobra, fajny ten fireball jump był. Dobra. Są tu? Nie. A, ta drużyna jest już nieżywa. Aha, pokczamp. Dobra, wolę użyć to, bo TNT jumpów na tym serwerze nie umiem robić. Jak mam być szczery. Dobra. Chowamy sobie. A jakie ja mam lagi? Co jest? Guys, dobra. Tam są te diamenty, to pójdę myślę na środek. Oj, nie udało mi się. Ej, co? Jezus. Co mi się stanęło? To ja lagi mam. No chyba, że chwila, wyłączę animację chodzenia. Gówno to dało, tak szczerze. Dobra, jest na razie po jednym emeraldzie. No ale dobra, to sobie zbiorę i może poczekam na drugie. Okej, zbieramy, zbieramy, cyk. A też w ogóle, jak pisałem wam na karcie społeczności, nauczyłem się Godbridge'a, z tym, że nie na tej myszce, bo ja mam jakby dwie myszki i Godbridge'a jakby nauczyłem się na tej. Na tej umiem Moonwalka, aczkolwiek teraz już go nie umiem. I w ogóle nie, bez znaczenia, czy jestem na tej mojej drugiej myszce, czy na tej. Po prostu zapomniałem, jak się go robi. I przez co, no cóż, no na pewno będzie mi trochę trudniej, ponieważ ten Godbridge no nie zawsze mi wychodzi, bo to jest, widzicie, bo to nie jest tak, że ja mogę tym Godbridge'em lecieć sobie przez całą mapę. Ale no cóż, no dam radę. Ja też się nim nie bridge'uję, bo ja się po prostu boję, żeby nie spaść. Też no na tej miejscu nie umiem, ale dobra, spróbujemy. Aha, dobra, pozdrawiam. Sztorm mnie zniszczył. To bardzo niedobrze.
A dobra, cyk, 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 dobra, water zrobiony, dobra. Fajnie, że tu można robić watery, to jest też rzecz, która jest myślę na plus, że nie trzeba robić ladderów, tylko można robić normalne watery. Dla mnie jest to naprawdę dobra wiadomość, bo nie zawsze udaje mi się robić nieskazitelne ladder clutche. Więc dobra. Okej, niebieskiego nie ma w bazie. Chyba dobiorę mu się do beda. Tak, dobrałem mu się do beda. Kupię sobie może lepsze rzeczy. Mam, dobra, diamentowy secik. Dobra, jednak mi się kupił. Okej, nie wiem sobie po co to kupiłem, ale dobra. Okej. Kupujemy, kupujemy i dobra. Mamy prawie dwa staki wełny. Więc dobra, nikt nie ma łóżka, więc teraz wystarczy tylko poszukać. No dobra. Okej. Tutaj w ogóle nie wiem, czy mi łatwiej się będzie dobrydżać. Ja bym wolał nie ryzykować, że nie trafię. Ale cóż, dobra. Lecimy. Ło, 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 dobra. Nie udało mi się ten, dobra. Że już bez marnowania. Aha, dobra. To było wszystko w planach. Okej. Kolejny water, może udany, tak, udany. No także co, teraz ich tylko szukać trzeba, co nie? Dobra. Okej. Został mi tylko sztorm do zabicia. Albo ja jemu do zabicia, nie wiem. Tylko... O! Witam pana bardzo serdecznie. Dobra. Panie, chodź tu. A on się boi, ale on ma... Wow, dobry jest pan Sztorm. Chłopie z łapki zabił, Jezu, ale upokorzenie dla mnie. Dobra, kurde, GG dla typa, bo ewidentnie jest dobry. Nie wiem czemu. Dobra, to my się widzimy na kolejnej arence, a ja spróbuję rozwiązać w tym samym czasie problem z FPS-ami. Dobra, problemu z FPS-ami raczej nie udało mi się rozwiązać. No ale cóż, dobra, ja myślę, że framerate sobie ten, bo i tak mi pewnie wyżej nie podskoczy. Znaczy, jednak jest trochę lepsza płynność, mimo że tego tak mi się nie pokazuje.
Okej, co to tyk? Szybka zabudowa łóżka. Nie wiem. Wypadałoby wygrać jakąś arenę na odcinku, bo mam wygrane na razie 4 areny, ale mimo wszystko gra mi się tu o wiele lepiej niż na Coxcrafcie. Nie ma tu aż tak wielu spoceńców. Aha, dobra, jednak jest. Jezus, co ja zrobiłem? Nie chce mi się, naprawdę. Ach, co za wstyd, masakra. No i dobra, kolejna arena, nie ma co. Dobra, jestem na kolejnej arence. Znowu nie udało mi się rozwiązać problemu związanego z FPS-ami, ale dobra, to już trudno. Okej, szybko. Wełna i lecimy na gościa. Dobra. Szybko. Nawet beda nie zabudowałem, dupa z tym. Co to jest? Vanish. Wow, chłop się... Oj, dobra, chłop jest dobry, chłop jest ewidentnie dobry. Nie zwiastuje to nic dobrego dla mnie. Chyba że mam tutaj pewną rzecz, która mi może pomóc. Okej, dobra, mam 60 FPS-ów. O, wypadł? Nie, ale jak on spadł? Tak, spadł, dobrze. Jezu, jakiego ja mam farta. Okej. Lecę może. O, 78, ale dalej mam. Okej. Się boję speedbridge'ować, powiem szczerze. A co dopiero godbridge'ować. Tym bardziej, że godbridge'a nie umiem. Aż tak. Znaczy umiem godbridge'a, ale nie umiem jakby robić go tak nieskazitelnie, jak to robią inni twórcy. Dobra. Okej. Tutaj mi się po prostu dobuduje się z shift bridge'em. Nie, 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 nie. Dobra. Jeden, ale za niedługo będą dwa emeraldy. Okej. Chociaż ty. Albo nie, dobra. Zbiorę wszystkie. No cóż, taki już jestem. Nie zostawiam dla innych. Dobra. Potrzebuję tylko na seta, bo ryzykuję, że zginę, będę szczery. A tu też mogłem tak przejść, ale dobra, trudno.
Jak ktoś by teraz rzuci fireballem, to się zdenerwuje. Ale dobra. Na szczęście nikt tego nie zrobił. Więc mogę sobie na spokojnie kupić seta. No i tak jak powiem szczerze, to nie zauważyłem, żeby działo się tu jakoś żeby jakoś wybitnie dużo rzeczy się tu zmieniło. No wydaje mi się, że oprócz community to... O! To serwer jest taki, jaki był. Dobra. O, panie, dobra. No ale wracając, wydaje mi się, że serwer tak to jest taki, jaki był. Nie zmieniło się jakoś bardzo dużo rzeczy na gorsze, aczkolwiek no myślę, że może być dobrze. Na pewno pochwała za te fireball jumpy, ponieważ zawsze to jakoś pomaga. No chyba że to ja po prostu nie umiałem robić fireball jumpów. Możecie mnie poprawić. Dobra. Okej. Dobra, tak. Dobra. Wow, dobra. Bracie, widziałeś kiedyś takie coś? Nie no, żartuję. Dobra, co tam? Co tam jest za drużyna? O, 120 FPS, czekaj. Włączę sobie viewbot, bo mimo wszystko. O, różowy! Jak miło. Chwila, moment, dobra. No nie! Dobra. To chyba na tyle. No dobra, także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Przepraszam, że tak muliłem, ale no cóż, niestety dawno nie nagrywałem, jak mówię, i trochę już wyszedłem z sprawy. O ile kiedykolwiek ją miałem. No a także co, może następne odcinki będą lepsze. To było na tyle, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.